Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany.
Kiermasz świąteczny to taki czas, gdzie ludzie się spotykają, dobrze sobie życzą na święta. Panie wójcie, proszę przekazać życzenia świąteczne dla swoich mieszkańców.
O, właśnie przy tej okazji, w tym szczególnym momencie, w czasie poprzedzającym święta Bożego Narodzenia, bo już tuż, tuż przed nami te święta, chciałbym wszystkim mieszkańcom gminy Lubaczów, wszystkim gościom życzyć wszystkiego co najpiękniejsze, radości, spokoju, dużo zdrowia na święta. I niech te święta przebiegają w ciepłej, e, dobrej atmosferze miłości i radości, a nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci niech przyniesie wiele szczęścia, realizacji planów tych osobistych, ale też i tych zawodowych, które pewnie każdy z nas ma. Wszystkiego co najpiękniejsze. Zdrowych i radosnych świąt Państwu życzę.
Kiermasz świąteczny jest to taki czas, gdzie również harcerze dzielą się światełkiem pokoju dla wszystkich mieszkańców powiatu lubaczowskiego. Jest to okazja, żeby sobie dobrze życzyć. Jest to czas, gdzie wszyscy chcemy być razem, wszyscy chcemy być blisko siebie. Jaka jest rola harcerzy dzisiaj tutaj na tym kiermaszu?
No właśnie, czuwaj. Harcerze dzisiaj przynoszą betlejemskie światełko pokoju, które przywieźli z Zakopanego, odebrali od harcerzy, od skautów słowackich i to światełko sztafetą już zostało rozniesione, przekazane we wszystkich kościołach w niedzielę. A dzisiaj tutaj właśnie drużyna, jedna z drużyn będzie przekazywać to światełko mieszkańcom, a także uda się do zakładów pracy, do instytucji do szpitala przede wszystkim, tam po prostu, gdzie są ludzie, bo naszym zadaniem jest przekazywać ten płomień, taką właśnie sztafetą, przekazywać to ciepło, to światełko, żeby dawało moc, dawało siłę i rozświetlało święta, rozświetlało nasze życie, bo w dzisiejszej dobie bardzo tego potrzebujemy.
Czego życzą harcerze mieszkańcom powiatu lubaczowskiego?
No przede wszystkim zdrowia, bo to najważniejsze, i takiej pogody ducha, spokoju, no i błogosławionych świąt dla wszystkich.
Dziękuję bardzo. Jaka jest rola seniorów dzisiaj?
Witam serdecznie w imieniu Lubaczowskiej Rady Seniorów. Chciałam również przekazać serdeczne życzenia dla mieszkańców Lubaczowa, dla wszystkich gości, którzy przyby, przybywają, przyby, przybędą do naszego miasta. Również życzyć im pogodnych, wesołych, zdrowych świąt oraz lepszego nowego roku, żeby się skończyło to, co dzieje się na, za wschodnią granicą, bo nas to również dotyczy. I, i żeby był pokój, bezpieczeństwo, no i oczywiście zdrowia, zdrowia i zdrowia. Dziękuję.
Czy seniorzy już są po wspólnym opłatku, czy spotkanie świąteczne jeszcze przed seniorami?
I spotkanie świąteczne, opłatkowe jeszcze jest przed nami. Będzie zorganizowane w klubie seniora przy ulicy Wyszyńskiego.
Czy chciałby pan czegoś życzyć mieszkańcom Lubaczowa?
Jeżeli chodzi o życzenia, to wszystkiego najlepszego, to co pani prezes przekazała, powtórzę to jeszcze raz, jeszcze raz, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj harcerze na rynku przekażą oficjalnie betlejemskie światełko pokoju władzom powiatu i władzom gminy Lubaczów oraz miasta Lubaczowa. Bardzo proszę o wręczenie światełka z Betlejem.
Wzajemnie. Bardzo dziękujemy za tą pamięć i też wzajemnie życzymy zdrowych, spokojnych, radosnych świąt. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Światło dla Ciebie to tegoroczne hasło, które wędruje z harcerzami i przekazywane jest wszystkim mieszkańcom powiatu lubaczowskiego. Życzymy wszystkim zdrowych, pogodnych, spokojnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. I niech ten płomień z Betlejem płonie i oświetla wszystkie drogi.
Bardzo dziękujemy za to światełko pokoju. Przekażemy je też w swoich urzędach i poprzez nasze urzędy do wszystkich mieszkańców, tak by mogli z tego ciepła też betlejemskiego korzystać i by tą radość mogli mieć też i w swoich domach, a także i nadzieję, którą daje właśnie to betlejemskie światełko pokoju. Wierzymy, że ten pokój przyniesie na świecie i że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie już zupełnie inny i będziemy mogli Działać, współtworzyć nowe rzeczy, no ale przede wszystkim cieszyć się spokojem, radością i szczęściem i realizować wspólne rzeczy, które ważne są nie tylko w gminie czy w powiecie, ale ważne są także i w całym naszym kraju. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo, na te święta, wszelkiej radości, zdrowia i spokoju.
Również życzę mieszkańcom powiatu lubaczowskiego zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt. Życzę, żeby spełniły się Państwa y, marzenia świąteczne, żeby ten, te święta i przyszły nowy rok zakończył ten dramat, który się teraz rozgrywa na naszych oczach, żebyśmy mogli wrócić do normalnego życia, współpracować w ramach rodziny krajów i narodów europejskich. Także to światełko nadziei, nadziei na pokój najlepsze jutro przekażę do urzędu i przekażę do wszystkich instytucji i ludzi, yy, mieszkańców powiatu lubaczowskiego, a także naszych przyjaciół, którzy z nami współpracują. Wszystkiego dobrego na święta i na nowy rok.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Zdrowych, radosnych świąt życzymy. Dziękujemy harcerzom, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.